Perfekcyjne igrzyska śmierci na rapysmp.pl nie zdarzają się zbyt często. Zazwyczaj brakuje jednego elementu w trakcie gry, aby można było ją tak nazwać. Na przykład za mała ilość diamentów, brakujący przedmiot do ultimate'a, czy chociażby brak healingu. Wyobraź sobie, że w tym filmie wraz z Bushem i Napierakiem zagraliśmy dosłownie perfekcyjną grę. Wy też zresztą możecie spróbować taką zagrać na moim nowym serwerze, tym bardziej teraz, gdy wprowadziliśmy kity i kilka innych ciekawych nowości. Sprawdzajcie, testujcie, grajcie, bawcie się i oglądajcie do końca. Miłego. Dobra, zaczynamy. Knokujcie, knokujcie, knokujcie. A, nikt nie chce knokować. O! Jakiego boosta dostałem? Nie ma? Nie ma miecza? Nie ma.
Mam miecz.
Mam dwa irona i idę ten. Idę miecz skraftować.
Dobra, mam miecz. Dobra. Czekaj, to jakiś szczupi, to ktoś się pod napieraka podszywa. Wow! Ty Bush, chcę killa. O kurde, jak on żyje? No nie, no nie wytrzymałem. Będzie tak uciekać? Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej.
Dobra, lecimy dalej tu.
Czekaj, bo... No dobra, to się rozdzielmy w sumie.
O, zabiłeś, nice.
Wiem. Lecę dalej tu. Lecę dalej tutaj, ej.
Ja też zabiłem.
Zabiłem.
Nice. Szukam graczy. O minutę jeszcze.
Na środku nikogo nie ma?
Zabiłem.
Właśnie nie. Nice.
O, dwóch typa nam idzie.
Oj, oj, oj.
Okej, biegnę. Lecę dalej tutaj, ej.
Zabiłem.
Zabiłem.
Właśnie nie.
O, dwóch typa nam idzie.
Oj, oj, oj. Ej, zabrali mi głowę. O, czekaj, kto tu jest? Igrzyska, chodź na nich, wbijam, jestem z tobą, jestem z tobą. Oni mi zabrali głowę.
O, mogę cię nokać, nice.
Odzyskałem głowę chyba. Odzyskałem tą głowę, którą mi ukradli. A gdzie ten twój?
Nie wiem, tu gonię kolejnych dwóch w krzakach.
A już się zdąży włączyć PvP niestety.
Nie, proszę! Zabiłem w ostatniej sekundzie!
O.
Jeszcze mam siekierkę, dzięki której zbiorę sobie szybko drewienko, ale super.
O, dużo diamentów widzę. Robię kilo fortuny. Widzę diaksy. No nie pomnożyło ani razu. Czy mi się uda? Udało się. <laughs> Władca Burz jest mój kolejny raz. Tak jak w ostatnim odcinku.
Kurde, to jest jakiś nowa taktyka, nowy rush chyba. Kupuję swoje prawdopodobnie ostatnie diamenty, bo nie będę potrzebować ich więcej. Mam ich 29.
Co?
Mam 29 diamentów, 5 główek, chciałem tylko powiedzieć, więc tak zwany perfect game, jak to za starych czasów się pisało.
Aha.
A więc craftuję sobie diamentowy miecz na start. A więc tak, craftuję sobie Excalibura, mam Excalibura. Teraz craftuję sobie szybciutko całego diamentowego seta i jest 10 sekund do PvP, a ja oficjalnie Mam, robię screenshota, 5 sekund do PvP, Excalibur, full diamentowy set oraz, no już nie 5 główek, bo 4, ponieważ no jednej musiałem użyć do Excalibura, którego właśnie przez przypadek użyłem. Zostawię sobie złoto na jabłuszka. Dobra, i tak naprawdę będę już wychodzić. O! Jednak nie będę, bo znalazłem diamenty jeszcze. Dobra, jeszcze sobie dwa jabłuszka łatwiejsze skraftuję. Water skill i dobra, i będę po prostu pre-capować.
Jestem już obok Koloseum, jak coś.
Ja mam 600 kratek niestety, więc no ja biegnę, biegnę.
Ja już jestem blisko też, już widzę. <laughs> Ha, ty masz w ogóle okej.
No, ja Clean Iron.
No ja tutaj full diamentowy z Excaliburem.
Ja też.
A to poczekaj, jak już tutaj jesteś, to oglądaj, co tutaj zrobię.
No, oglądam.
Uwaga.
Czaszka szkieleta. Ciekawe. Ja mam jeszcze jedną głowę i myślę, czy by też z niej Pandorki nie zrobić.
Albo gonić.
A ja powiem ci, ja za ciebie napierek zrobię jeszcze drugą.
Dobra.
Niech będzie. Widzowie, macie content. Zostawcie łapkę w górę. Uwaga.
Siodło, nieźle.
Szukaj konia. O! Widzę... Nie. To burz?
Cześć!
Hello.
Nie, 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 nie wal mnie tym, nie wal mnie tym, bo to działa, to działa, to działa na teammateów, więc nie.
Daj mi piórka. Działa.
Co? Co zrobiłeś?
Co?
No, robię to, robię to. Let's go.
Ale co robisz?
No podejdź do mnie, to zobaczysz.
No bo ty nic nie skraftowałeś, co masz?
No chciałem się właśnie przypodobać wam, siemanko.
O!
Czekaj, to nie jest Excalibur, to jest... Co?
Ostrze Hermesa.
Ostrze Hermesa to jest?
Mam speeda stałego, no.
Ej, dobra, nie mam pytań.
Okej.
Ej, czekaj, proponuję ci wymiankę, bo nigdy z tego nie korzystałem. Co o tym sądzisz?
No dobra, ale w ogóle ten miecz jest piękny w łapie, zobacz sobie.
Ja go nawet jeszcze nie trzy... O kurde! Ej, dobra, ten się mega... Legendarny miecz, który podczas trzymania go w dłoni nadaje stały efekt prędkości. Nie, dobra, to na speedzie. Aż z drugiej strony tak sobie myślę, że i tak mam, tak, to będę mieć cały czas główki, że mając cały czas główki, tak będę mieć speeda 2 w sumie, ale tym mieczem jeszcze się nie biłem, więc bardzo chętnie spróbuję. A on jest jak netherite'owy.
Chyba tak.
Tak, bo ma 8 atak damage, no to jak netherite'owy. Ej, to czekajcie, chodźcie tu. O kurde, jak to wygląda? My jesteśmy trzyosobowym teamem i został tylko jeden trzyosobowy team, który jest dystryktem pierwszym. A reszta to są dwuosobowe lub jednoosobowe teamy, no zgadza się.
O! Jest gracz.
O, ja chyba mam gracza.
Co? Gdzie?
Czekaj, do tego samego patrzymy?
Tak.
Tak.
O, a on się tego nie spodziewa, że ja niczym na bihopie go właśnie sobie dogonię za pomocą ostrza Hermesa. I on się tego w ogóle nie spodziewa, bo nie wie o tym, że ja mam speeda. Oj! Dobra, mam jego łódkę. Ej, ale mam speeda też w wodzie, więc ja go nawet w wodzie będę doganiać.
No.
No. Zobacz, co mu się stanie, tak. Pyk!
O, ej, pchnąłeś go do mnie, nice!
<laughs> Cofnęło go!
I ktoś z was knokował? O!
No. O, masz go.
Uuu.
Uwaga.
Ej, dobra. A co ty mi go zabrałeś?
Kradłem ci go. <laughs> No.
Okej, nice. Nie, dobra, ostrze Hermesa też jest broken, bo to działa w ogóle, kurde, bez kitu z taką prędkością można kogoś doganiać.
Ty! Pamiętaj, że ja mam jako jedyny broń, którą mogę wam zadawać damage.
O, no w sumie też prawda, w sumie też prawda. Tak?
Zawsze mogę cię podpalić.
To ja patrz, ja też mam takie coś. Burz do lawy!
Nie!
Ej, nie mnie!
O, ciebie podpaliłem. <laughs>
Burz, jak coś, to ja mam speeda, nie wiem, czy wiesz.
A, <laughs> no to GG. Nie!
Burz do lawy.
O nie!
Zabrałem ci lawę.
Kurde, nie mam lawy, fuck.
No co? Nie.
Burz do lawy!
Ej, bo ja tu już mam... Straciłem, nie wiem, z 5 serc chyba. No weź, bo jeszcze ludzie będą robić to samo teammate'om. Ej, nie, ginę.
Nie masz wody, bo ci zabrałem ją, zresetowałem mu wodę.
Ej, on ginie, ginie, ginie.
Ej, nie.
No wstawaj. <laughs> On ma jedno serce.
<laughs> Ej, ale szczerze myślałem, że mniej to zabiera. Jakim cudem masz tyle zabierała ta lawa? No bo go ciągnie do lawy i dobra, masz refilka.
No bardzo dużo.
Wy widzowie tak nie róbcie, no chyba że macie w teamie Busha, to jedynie taki warunek.
Dzięki. Ej.
I nie będziemy mieć, kurde, zaraz tego healingu. Dobra, ej, robię Pandora Boxa. Dla kontentu, widzowie. Trzeci z czterech, uwaga. O! Totem!
No way. W.
O, perfect game, perfect game. Ostrze Hermesa, totem. Nie no, to już wygraliśmy chyba na 100%. Nawet nie uży...
To co, kolejna? Kolejna Pandora?
Kurczę, no mam dwie główki, nie? 4 na 4 Pandory. Już nie mogę nawet więcej Pandor skraftować. Uwaga.
O, exp.
Kurde. Oj! Widziałem w tle typa.
Ej, o kurde, stack!
Dwóch! Dwóch i to diamentowi. Dobra, rzucam butelki, żeby się...
Oni nie wiedzą, co ich czeka.
Rzucam butelki, żeby się przestraszyli, że my jesteśmy wystakowani. Jest trzeci z tyłu, trzeci z tyłu jest, dawajcie. O nie!
Excalibura ma.
Excalibura ma! Wycofaj się, wycofaj się. Bush, nie!
Zabiłem.
Biegnę do ciebie, Bush.
Zabiłem.
Jakbyś go odhitował albo cokolwiek. Dobra, biję go, biję, biję, biję go.
Czekajcie, już idę. Już idę, spokojnie.
Zestrefowałem go, zestrefowałem go, Bush. Ty mnie knokujesz?
Gdzie jesteście?
Dobra. Walnę go tym.
Nice! Pchnąłeś go do mnie. Nice. Dostał? Regeneruje się, bo zjadł główkę kolejną. I teraz go dobijesz. Nie trafiłeś.
Nie trafiłem go. Dostał?
Dostał!
Zabiłeś go, zabiłeś go.
Nice.
O kurde, burz! Diamentowego seta całego, burz. Ej, oficjalnie mam Excalibura i ostrze Hermesa.
No to mocne.
Oj!
Czekajcie, czy to nie będzie jakieś broken połączenie? Uwaga, bo to daje mi speeda, a to daje mi nieśmiertelność.
Ej.
Czy kliknę prawym, jestem nieśmiertelny, ale tak to bije z Hermesa, który ma i tak ten sam damage co Excalibur faktycznie.
No. Chłopaki, macie, enchantujcie swoje legendarki.
Zgadza się. O!
Ale lapisu nie mam. Czy ja tu... Wyrzuciłem, znalazłem lapis. Mam lapis, dobra. No to ja w takim razie enchantuję swoje ostrze Hermesa na Sharpness 1. A, Sharpness 1. A, Sharpness 1, Knockback 1.
A, to mi też tak siadło.
Czekaj, Excalibur?
Macie ten lapis dla mnie?
Masz.
Dobra, to jednak będę bić Excaliburem, będę jednak zamieniać i totem w łapce. Nie no, perfect game, panowie. Mam cały diamentowy set Protection 1, Excalibura Sharpness 1, ostrze Hermesa do knokowania was z knokiem oraz dodawania speeda. Tylko nie mam healingu.
A, to masz. Raz, dwa i mam jeszcze to.
O, dobra. No to już jest G. <laughs> No ale dobra, jeszcze sporo osób zostało, bo jest jeszcze dystrykt pierwszy, dalej trzyosobowy. Ty patrz na czacie, napisał: mamy Excalibur ostrość 2 Fire Aspect.
Popatrzcie, co on napisał.
O. Nie dość, że będzie nieśmiertelny, to jeszcze ma fajerkę? O, jeszcze napisał nie ten czat. Ciekawe, czy to był bait, czy nie. Zaraz mi go pokornie oddasz. No, chyba na.
<laughs>
Ej, no to czekajcie, no musimy się rozdzielić i poszukać w takim razie. Ej! Widzę jednego lub dwóch graczy. Dwóch graczy widzę, ale oni mają skorzone sety chyba. Rozumiecie to?
Co ty gadasz?
Jem złote jabłko.
Lederki, nie?
Proszę.
Lederki w takim etapie rozgrywki. Ej, nie. Ja używam po prostu nieśmiertelności chyba. Nie mogą mnie hitować. Zabity. I zabity.
Ojejku.
Dobra, musimy główki stąd podnieść. Nie wiem, czy macie jakieś.
Ja mam jedną.
Aż mi szkoda się ich zrobiło. Robię Pandorkę.
Fajnie.
Cyk, puszka Pandory. O, Prismarin. Nie przyda mi się, ale spoko.
No, napierek, ty masz za dużo tego HP.
Nie! Ej, no!
<laughs> Dobra, bijemy się na łapki.
Ja ci walę liścia. Walę cię z liścia.
Dobra, koniec, ej.
Tu na czacie ktoś się pod ciebie podszyba.
<laughs> Ty. I właśnie ktoś napisał, bo jestem Tobiasz Gaming, a on nie jest świadomy tego, bo leci, chowaj się dzieci. Nie są świadomi tego, że właśnie ten sam Tobiasz gra z nimi na arenie. Aż im napiszę. To ja jestem Tobiasz. A ja jestem Bush. Nie, no napieraj. Chyba w śnie. Sen na jawie tak zwany. Pozdrówcie i ty. Jestem ciekaw, czy ktokolwiek pozdrowi. Potem obejrzą ten filmik i się nie spodziewają tego. Nie, nikt nie pozdrowi YouTube'a, bo nie są świadomi tego, że Rzeczywiście są teraz na filmie. Co to za struktura? Jakiś potężny zamek znalazłem. Co jest? Team pierwszy raczej nie stanowi żadnego zagrożenia ze względu na to, że oni HP faktycznie nie mają.
No, oni łącznie mają mniej serc niż ja.
Dobra, zjadłem złote jabłko. O, ale ciekawe. O! Excalibura ma gościu. Dobra, może rzućmy się na niego od razu.
I ten ma dwa serca. Zabiłem.
Ja lecę za tym. Zabiję typa z Excaliburem.
Ja też. Mam dwa Excalibury.
Ja też.
Ja też. Nie, nie spadł. Jak on przeżywa? Nie mam już strzału. Nie wierzę w to. Tu proszę, strzel w niego!
Co się stało z tym? <laughs> Zniknęło mi.
Nie wiem, ale masz w ogóle Excalibura też.
O, patrz, patrz, jest gościu, patrz.
Na dole jest ziomek.
Dobra. To zjem główkę. Właśnie, czaszka szkieleta. Patrz, co tu się dzieje. Czaszka szkieleta.
I koniec.
Ty. Nawet kurde nie musiałem nic zrobić, dobra.
Ej, patrzcie, biegnie gościu do was. A, zabiłem go łap.
Tylko główki nie mam. O.
O, Turtles Cat.
Wiecie? Czekajcie, zrobię
Ej, widzę go!
U góry!
Pandory.
Burz, daj mi czynić honory, proszę.
Proszę, ale czekaj, zrobię jeszcze Pandorki sobie. A, uwaga.
Dawaj szybko Pandory.
Cyk. Power dwójka. Cyk. Trident!
O! Dobra, to jednak zmiana planów. Widzowie! Nie trafiłem! On zeskoczy na mnie jak nic. Mam trident. Dobra, uwaga. Dobra, pójdę tędy. O nie, kończy się. Nie mam budulca.
Uh-oh.
Wodę się rozlać?
Wyleję mu wodę. O.
A.
21 zabójstw.
21 killi. GG panowie. Wbijajcie widzowie na rapysmp.pl.
GG.
Właśnie graliśmy beta testy Igrzysk Śmierci. Możecie również zagrać. Nawet jak macie nonpremium na wersji, od wersji 1.21.1 oraz wbijajcie na oficjalnie wystartowany już tryb rapy SMP.
Pozdro.